A nieraz jak palimy, tak palimy i rzadko czyścimy, to w kominach robi się taka skorupa. No i ta skorupa, jak się, kochani Państwo, zapali, to taki komin jest do naprawy później. Więc czyśćmy te kominy regularnie, żeby pożarów sadzy nie było, bo tutaj chyba kominiarza no już jakiś czas też nie było. To odciążamy strażaków, kominy czyścimy i zabieramy strażakom robotę, żeby mieli mniej wyjazdów do pożarów sadzy. Proszę bardzo. I tak metr po metrze zrobimy tutaj piękny porządek. Piękna sprawa. O, proszę zobaczyć. O, troszeczkę lepiej to teraz wygląda. O, proszę bardzo. A tu jest kolej wiedeńska. Tam troszkę na zachód jest miasto Skierniewice. I tam, kochani Państwo, jak była Bitwa Warszawska, to tylko nasi bracia Węgrzy przysłali nam amunicję ze wszystkich krajów europejskich. I tą amunicją pogoniliśmy ruską swołocz spod Warszawy w 1920 roku. I jest takie powiedzenie po łacinie. O, a to kaweczki nasze kochane kombinują. Zostawię im, żeby miały tutaj w razie czego. Jest takie powiedzenie po łacinie: verba docent, exempla trahunt, czyli słowa pouczają, ale tylko czyny pociągają, więc, kochani, zawsze po czynach poznajemy, po owocach. Po owocach. Bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam. A to są właśnie, kochani Państwo, te owoce. Komin wyczyszczony, bezpieczny i znów strażacy nie będą mieli co robić. Ha!